Oczywiście dla Państwa młodych przyjechały do nas specjalni goście. Także poproszę o gorące brawa i przywitanie. Przyjechały do nas ciotki z Ameryki. Także bardzo proszę o przywitanie gorącymi brawami. Są to specjalni goście. I niespodzianka dla naszej przeuroczej pary młodej.
Drodzy mili goście, ucisz te krzyki, bo tu przyjechały ciotki z Ameryki. Przyjechali do was z samej Ameryki, aby wam tu podać małe prezenciki. A tak na początku śpiewania naszego chcemy młodym życzyć szczęścia największego. I was, muzykanci, też proszę serdecznie, byście nam zagrali po każdej zwroteczce. Masz tu, pani młoda, kawałeczek ziela, abyś pamiętała dzień swego wesela. Masz tu, panie młody, zręcznego ogórka, abyś ty pamiętał, kaj u młodej dziurka.
Masz tu, pani młoda, fartuch ład parady, abyś gotowała mężowi obiady. Masz tu, panie młody, buteleczkę wina, abyś w noc poślubną zmajstrował jej syna. Masz tu, pani młoda, ten słoiczek miodu, żebyś mu dawała i z tyłu, i z przodu.
Jaki to miód?
Masz tu, panie młody, ten proszkowy kisiel, aby stał ci w nocy jak od wozu dyszel. Masz tu, pani młoda, figi atłasowe, jak ci młody porwie, będą zapasowe. Masz tu, panie młody, pikne ôficery, abyś chadzał z żoną na dzikie spacery. Masz tu, pani młoda, tę marchewkę z pola, jak męża nie będzie, strzelisz sobie gola. Młody, ja ci daję kawałek łańcuszka, będzie uciekała, przywiąż ją do łóżka. Masz tu, pani młoda, kawałeczek mydła, podmywaj się często, żebyś mu nie zbrzydła.
Masz tu, panie młody, paczuszeczkę fajek. Mówili mi goście, że ty ni masz jajek. Masz tu, pani młoda, dwa jajka do tego. Leżały pod stołem, pewnie to młodego. Masz tu, panie młody, paczuszkę delicji, abyś w noc poślubną był w dobrej kondycji. Masz tu, pani młoda, zręcznego tasaka, jak cię młody zdradzi, utnij jemu ptaka. Masz tu, panie młody, słoiczek musztardy, jak go posmarujesz, zawsze będzie twardy. Masz tu, pani młoda, tę łyżkę wazowo, abyś wychowała męża i teściowo. Masz tu, panie młody, tę małą tareczkę, będzie pyskowała, przytrzyj jej mordeczkę. Masz tu, pani młoda, 100 złotych do tego, jak ci mąż ucieknie, kupisz se drugiego.
Teściowo, teściowo, moja złota pani, jak mu córka nie da, to mu dacie sami. A druga teściowa to fajna kobita, po weselu lata jak ta satelita. A ty młody nie bądź znowu taki chytry i za to śpiewanie przynieś ze 2 litry. Szła teściowa lasem, pogryzły ją żmije, żmije wyzdychały, a teściowa żyje. Z kamienia na kamień przeskakuje żabka, z naszej panny młodej zrobiła się babka. Od pana młodego jest ognista woda, może jeszcze jedną da nam pani młoda. Nasi mili goście, bawcie się do rana, gdy zabraknie wódki, będzie dorabiana. Wódka jest czyściutka, kieliszeczek duży, więc z pewnością wszystkim będzie ona służyć.
Byście nie myśleli, że ciotka to dziady, dajcie do tej wódki ze trzy orężady. A żeby to wszystko trzymało się kupy, dajemy wam, młodzi, papierek do dupy. Drodzy mili goście, proszę się nie gniewać, bo to na weselu wszystko można śpiewać. Teraz wam życzymy wszystkiego dobrego, bawcie się tu ładnie do rana białego. Och, młoda, młoda, ja ci tyle dała, a ty mi buziaka nie podarowała. Ładnie zaśpiewali, prezenty rozdali, może z panem młodym by potańcowali. Śpiewałam na lewo, śpiewałam na prawo, jak się podobało, to nabijcie brawo!
Gorące brawa dla ciotek z Ameryki. Pożegnajmy ich gorącymi brawami.